Thor, nordycki bóg burzy i piorunów z dynastii Asów, jak również bóg sił witalnych i rolnictwa, ponieważ sprowadzał deszcz użyźniający pola. Thor był przedstawiany jako rudowłosy i rudobrody, z młotem w ręku oraz gwałtowny, żarłoczny i nieuprzejmy. Podróżował podniebnym rydwanem zaprzężonym w dwa kozły. Tanngrisnir, miażdżący zębami, i Tanngnjóstr, zgrzytający zębami. W XI wieku ten gromowładny bóg, czczony przez wikingów, był głównym rywalem Chrystusa w północno-zachodniej Europie. Thora przyrównywano do Jupitera, Indry i Zeusa. Thor był uznawany za boga bardziej przychylnego ludziom. Często brał pod opiekę wieśniaków, w przeciwieństwie do Odyna, który miał pieczę nad Azami. Pomimo że mógł być starszy od Odyna, w Eddach przedstawiono go jako syna Odyna i Frigg. Pierwszą żoną Thora była olbrzymka Larsneksa, z którą miał dwóch synów: Magni, siła, i Modi, odwaga. Drugą żoną była bogini płodności, złotowłosa Sif. Thor posiadał trzy magiczne przedmioty: młot Mjolnir, żelazne rękawice i pas siły. Thor znany był z licznych walk, zwykle z olbrzymami. Brakowało mu przebiegłości Odyna czy Lokiego. Pokonywał więc wrogów za pomocą siły. Thor lubił Lokiego, pomimo że ten nie cieszył się posłuchem wśród bogów i dzięki niemu odzyskał swój młot, Mjolnir, który został skradziony przez olbrzyma Thyma. Kiedy nie walczył z olbrzymami, łowił ryby dla węża Midgardu Jormungand. Jad tego węża ma doprowadzić do śmierci Thora podczas Ragnarok, zmierzchu bogów. Jednocześnie wąż zginie z ręki Thora. Thor przez Teutonów nazywali go Donarem. Od imienia Thora pochodzi nazwa czwartku w języku norweskim, duńskim i szwedzkim to Torsdag, fińskim Torstai, holenderskim Donderdag, niemieckim Donnerstag, a w angielskim Thursday, dzień Thora. Wśród tradycji z tamtego okresu należy m.in. wypić pierwszy puchar wina ku czci Thora podczas biesiady czy podczas nadawania imienia dziecku. Kropiono je wodą i robiono nad nim znak Thora. Było to świadectwo, że ojciec uznaje dziecko za swoje.
Znak w kaki nakreślono znak Thora. Przypominał chrześcijański znak krzyża. Posągi poświęcone Thorowi znajdowały się w wielu świątyniach między posągami Odyna i Freja. Na ramieniu kapłanów Thora znajdował poświęcony bogu piorunów pierścień i podczas składania przysięgi powoływano się na niego. Drzewem poświęconym Thorowi w zależności od regionu był dąb w Niemczech lub jarzębina w Skandynawii.